Cipę czy chuja?
Oba naraz. Jedno obok drugiego.
No ale ja się tak szczerze pytam, nie? Nie to, że się śmieję czy hejtuję cię, tylko z ciekawości, wiesz?
A co byś obstawiał?
Co?
Co byś obstawiał?
No nie wiem, kurde, no właśnie ciężko mi jest powiedzieć.
To dawaj, zgaduj.
No kurde, nie wiem. Czekaj, ciężki wybór, daj się, żebym się zastanowił, dobra? Dobra, ja obstawiam, że ty jesteś chłopem.
Brawo.
Ty jesteś chłopem?
Tak.
Aha. To co?
No, teraz mówię do siebie takim głosem.
Powiedz jeszcze raz.
Szybka zmiana głosu.
No czemu to tak robisz?
Bo mogę. Bo umiem.
A co, ty chcesz być dziewczyną, czy co?
Nie, nie chcę.
To czemu tak siedzi, tak ten?
A?
Czemu taki jesteś?
Jaki?
No kurwa, przypierdolony jakiś.
Mi się tak podoba.
I co lubisz? A gejem jesteś czy nie?
Wszystko. Obojętnie. Nie.
Aha.
No aha.
Dobra, spierdalam, kurwa. Co to kurwa jest, widzowie? To był biseks, biseks. Siema.